Dzień dobry, Barbara Szeligowska, witam w programie Gość Dnia Telewizji Wałbrzych. Dzisiaj porozmawiamy o sprawach wakacyjnych, harcerskich, bowiem naszym gościem jest komendant Hufca Ziemi Wałbrzyskiej Dorota Turzańska. Czuwaj, druhno, komendant.
Dzień dobry, czuwaj.
Jaka jest kondycja harcerstwa w Wałbrzychu? Czy młodzież nadal garnie się do tej organizacji, która no, tak w dobie tych elektronicznych wszystkich gadżetów kojarzy się głównie z lasem, namiotami, obozami? Czy to jeszcze jest popularne wśród młodzieży i dzieci?
Myślę, że popularność harcerstwa chyba nie zaniknie nigdy. To jest od wieków to samo, mimo że właśnie tak jak pani powiedziała, kojarzy się z lasem, z biwakami, to myślę, że w pędzie dnia dzisiejszego, wśród wyzwań właśnie tych wszystkich elektronicznych nowości, czasami dzieci lubią poznać coś innego, zobaczyć inne możliwości właśnie pobycia w terenie, gdzie nie ma zasięgu telefonicznego, gdzie nie muszą używać gadżetów i nowinek technologicznych, ale też daje im to dużo satysfakcji, to działanie na co dzień, czyli tutaj na terenie miasta nawet, gdzie odbywają się zajęcia z różnych dziedzin życia, od zdobywania wiadomości na temat pierwszej pomocy, poprzez śpiewanie, udział w festiwalach, zdobywanie wiedzy tak naprawdę bardzo szerokiej z różnych zakresów.
A jak wygląda takie życie harcerskie na co dzień w Wałbrzychu? Jak duże szeregi są w tej chwili, jeśli chodzi o harcerze? I co robicie tak na co dzień? Gdzie się spotykacie? Gdzie was można zobaczyć?
W tej chwili Hufiec Ziemi Wałbrzyskiej liczy ponad 400 członków. To są ci stali, którzy mają opłacone składki członkowskie, którzy są wpisani w ewidencję. Zbiórki odbywają się raz w tygodniu, czyli każda taka grupa młodzieżowa, dzieci, bo należą dzieciaczki od zerówki pierwszej klasy poprzez gim, tak, najmłodsi zuchy, później harcerze, harcerze starsi i wędrownicy.
To są zuchy, tak? Nadal ta nazwa obowiązuje? Mhm.
Każda taka grupa, a jest ich 34 w tej chwili, spotyka się raz w tygodniu, więc można sobie przemnożyć jak gdyby ilość godzin, które dzieciaki spędzają na tym, żeby zaznać zabawy, przyjemności, żeby się czegoś dowiedzieć, czegoś nauczyć.
I co na tych zajęciach się robi? Co harcerz przychodzi i co?
To jest średnio 2 godziny. Jedna taka zbiórka trwa średnio 2 godziny. I to w zależności od grupy wiekowej, bo wiadomo, że różne wyzwania stawiamy zuchom, a różne gimnazjalistom na przykład.
Różne są potrzeby w zależności od wieku. Mhm.
Więc zuchy zdobywają stopnie, zdobywają sprawności. Bawią się bajkowo, bawią się w bohaterów, bawią się na przykład w zawody różne, zdobywają sprawność strażaka, zdobywają sprawność chemika, bywają w straży pożarnej, bywają na różnych wycieczkach, żeby poznać tak naprawdę to, o czym się na zbiórkach mówi.
Jest ciekawie, jednym słowem.
Jest ciekawie.
Dużo się dzieje,
No myślę, że gdyby się nie działo i gdyby nie było ciekawie, to nie byłoby chętnych. A tych chętnych jest dużo.
a chętni są. Pani komendant, wiadomo, że Związek Harcerstwa Polskiego jest organizacją pożytku publicznego, co oznacza, że no musicie Państwo sami zadbać o swoje finanse. W tym zabiegacie również o pozyskanie 1% z odpisów podatkowych jako organizacja pożytku publicznego. A zadania macie ambitne. Między innymi Związek Harcerstwa Polskiego w Wałbrzychu prowadzi taki ośrodek obozowy w Wilczu. Proszę powiedzieć, z tego co wiem, to te obozy odbywają się tam bez przerwy od chyba 40 lat.
W tej chwili od 42.
Od 42 już, tak. Bo od 73 roku istnieje.
40-lecie obchodziliśmy od 73 roku, 40-lecie obchodziliśmy 2 lata temu.
Mhm. Skąd macie na to fundusze? Czy wystarcza na to pieniędzy? Czy te odpisy są na tyle życzliwe, na tyle obfite, że te obozy mogą tam być?
Musi. To znaczy pozyskujemy środki nie tylko z odpisu 1%, natomiast starając się też o 1%, nawiązując tutaj do tego, one są przeznaczane i na obozy w Wilczu, ale też na taką śródroczną działalność, właśnie na to, żeby dzieci mogły nie tylko wyjechać na wakacje, ale też na zimowisko, pojechać na biwak, zdobyć jakąś nową wiedzę. Do Wilcza zdobywamy środki z różnych źródeł. Nieprzerwanie od 42 lat zawsze coś się tam dzieje, praktycznie całe wakacje, a i wcześniej, bo biwaki też majowe, czerwcowe się tam odbywają. Później bardzo, bardzo chętnie też dorośli na przykład wyjeżdżają w Wilczu.
O Wilczu same dobre opinie słyszałam, muszę przyznać. Nie słyszałam jeszcze, żeby ktoś narzekał na obóz w Wilczu.
To jest magiczne miejsce.
Zawsze są piękne wspomnienia.
To jest magiczne miejsce z jednej strony, ponieważ jest to wyjątkowy las, wyjątkowa cisza w tym lesie, która pozwala tak naprawdę oderwać się od dnia codziennego bardzo mocno.
Bo zdaje się, zasięgu nie ma.
No niestety zaczyna być coraz z tym lepiej, <laughs> ale trzeba wiedzieć, gdzie jest ten zasięg.
Tak. Niestety lepiej. Mhm.
Faktycznie staramy się też, żeby dzieci jechały na obóz bez telefonów komórkowych. I to jest
A rodzice chyba tutaj się buntują pewnie.
niekoniecznie.
Troszkę. Nie zawsze?
Nie, to znaczy zawsze rodzic dostaje możliwość kontaktu z drużynowym, z opiekunem, wie, do kogo może zadzwonić i to opiekun decyduje o tych godzinach, zwykle się umawiają z rodzicami, kiedy rodzic dzwoni, ewentualnie opiekun dzwoni do rodzica. Bywają takie grupy, takie drużyny, gdzie nikt z dzieci nie zabiera telefonu komórkowego i okazuje się, że przez 2 tygodnie da się przeżyć.
Można przeżyć bez telefonu. Ale
1%, wracając jeszcze do tego, to są te środki, które może przekazać nam każdy. My w zamian za przekazanie 1% od kilku ładnych lat rozliczamy bezpłatnie PIT-y. Czyli jeśli ktoś nie chce korzystać z biura rachunkowego, może przynieść wszystkie dokumenty do nas na Przemysłową 16 i tam ten PIT bezpłatnie jest wtedy przekazany, rozliczony.
W zamian za ten 1%, czyli tak prawie bezkosztowo dla zainteresowanej osoby.
W zamian za 1%. Dla zainteresowanego tak.
Mhm. Pani komendant, no pięknie jest w Wilczu, przyroda, jezioro, las, wspaniałe warunki do wypoczynku, ale tam zdaje się potrzebne są jakieś inwestycje.
No cóż, jak 40 lat temu górnicy budowali nam bazę, to wiadomo było, że ona przetrwa, nikt nie myślał, że aż tak długo. Są niezbędne inwestycje, które pozwolą, żeby baza szła też z duchem czasu, czyli żeby te wymagania przede wszystkim sanitarne były jak najlepsze, no i jak najlepsze warunki dla dzieci.
Tak, no higiena jest niezbędna, zwłaszcza w takich dużych grupach.
Bo to, że my jesteśmy w stanie załatwić, zorganizować jak najlepszy pobyt, jak najlepszy program, jak najciekawsze zajęcia, to jest jedna strona, ale druga strona to też te dzieci gdzieś muszą mieć przygotowywane posiłki, gdzieś je zjadają, muszą...
Wiadomo, dzieci mają dobry apetyt w takich warunkach poza tym.
Tak.
<laughs>
No i na dzień dzisiejszy, o ile węzeł sanitarny, czyli łazienki, toalety własnymi możliwościami zostały przez nas wyremontowane, one są już wszystkie naprawdę w tej chwili w dobrym standardzie, są wszystkie wykafelkowane, jest zawsze ciepła woda, także pod tym względem myślę, że uczestnicy wypoczynku nie mają co narzekać. O tyle generalnego remontu, a tak naprawdę to postawienia od nowa wymaga kuchnia i stołówka. Bo to są rzeczy, które były i to już jest duży wydatek.
I to już jest duży wydatek.
No w tej chwili liczymy, że będzie to około 300 tysięcy.
A czy oprócz 1% w jakiś inny sposób jeszcze można Państwu pomóc? Czy na przykład macie możliwość przyjmowania darowizn? Czy można Wam ofiarować materiały budowlane na przykład?
Z chęcią przyjmiemy każdy materiał budowlany, bo to jest to, co wykorzystujemy przez cały czas. Darowizny też są możliwe. Na stronie internetowej Hufca jest podane konto bankowe. Zawsze można dokonać wpłaty na konto bankowe i to jest traktowane jako darowizna.
I taką darowiznę też można sobie od podatku, zdaje się, odpisać. Nie wiem, czy to jeszcze obowiązuje, ale była taka możliwość.
Niektóre, wiem, że w jakimś stopniu obowiązuje, od jakichś tam kwot chyba też jest to uzależnione, ale każda najmniejsza kwota będzie przez nas wykorzystana i pomnożona, bo do każdej zebranej złotówki dokładamy pracę naszych rąk, wolontariuszy i to jest.
Mhm. A poza tym rozliczenie tych wszystkich pieniędzy jest też do wglądu dla każdego.
Oczywiście, oczywiście.
Jako organizacja pożytku publicznego macie Państwo te swoje finanse dostępne dla wszystkich.
No musimy się rozliczać zgodnie ze wszystkimi wymogami ustaw państwowych, także tutaj jeśli ktokolwiek chciałby zobaczyć, w jaki sposób są wydatkowane pieniądze, nie ma najmniejszych problemów.
Mhm. To może zajrzeć. Poza tym sama widziałam, że harcerze pomagają osobom robiącym zakupy w supermarketach w Wałbrzychu i tutaj też wszystko jest formalnie załatwione i bez żadnych obaw można tym harcerzom, którzy tam dyżurują przy kasach, można pomagać wrzucać pieniądze do puszek, to również jest nadzorowane.
To jest nadzorowane, to jest w ramach prowadzonej zbiórki publicznej, która jest oficjalnie zarejestrowana i tak samo podlega wszelkim niezbędnym rozliczeniom. A harcerze, którzy tam pracują, to są zbierane pieniążki właśnie na taką śródroczną działalność statutową i na dofinansowanie do wypoczynku letniego i zimowego. I to jest też,
A oprócz tego jest działalność wychowawcza.
tak, to są prowadzone tak naprawdę działania gospodarcze takie nasze, bo każda zebrana przez dziecko w takich warunkach złotówka nabiera takiej dużej mocy, ponieważ dzieci odczuwają wtedy wagę pieniądza, bardzo często nie zdając sobie z tego sprawy, jak dużo trzeba poświęcić czasu i energii na to, żeby się troszeczkę pomęczyć i żeby zebrać fundusze na wypoczynek letni na przykład.
Dzieci poznają wartość pracy. Mhm. Troszkę się pomęczyć. Pani komendant, ten rok jest dla Was również szczególny pod tym względem, że będziecie mieć okrągły jubileusz działalności. Trochę czasu minęło od początków harcerstwa.
70 lat. Pierwsze drużyny druh Alojzy Ciasnocha, nasz bohater hufca, bo hufiec ziemi wałbrzyskiej nosi imię harcmistrza Alojzego Ciasnochy, były zakładane właśnie 70 lat temu i dlatego jesienią chcemy zintensyfikować nasze działania tutaj i w szczególnej takiej atmosferze właśnie przeznaczyć je na obchody jubileuszu, ale one będą się już zaczynały teraz, bo podsumowanie śródrocznej działalności odbywa się zawsze w czerwcu, pod koniec roku szkolnego, wtedy kiedy dzieci mają Szansę zebrać się wszystkie, kiedy można zobaczyć tak naprawdę cały hufiec w jednym miejscu, w jednym szeregu.
Jakie są plany?
I to jest tak zwany zlot hufca. I wtedy już będzie pierwsza wzmianka o jubileuszu. Chcemy rozpocząć te działania i później od września będzie szereg imprez, które będą poświęcone tym wszystkim wydarzeniom.
Pani komendant,
Także zapraszamy serdecznie też tych wszystkich Wałbrzyszan, którym i hufiec, i harcerstwo nie są obce, którym gdzieś tam w sercu tli się iskierka takich wspomnień do tego, żeby się włączyć, żeby śledzić wszystkie nowinki, które będą przekazywane.
co takiego fajnego jest w harcerstwie? Co Pani zdaniem sprawia, że młodzież mimo tego szalejącego postępu technologicznego nadal się garnie do tej organizacji?
Dzieci nabywają różne umiejętności. Ci młodsi uczą się samodzielności, co jest bardzo w tej chwili im potrzebne do tego, żeby później radzić sobie bez problemu. Natomiast starsi nabywają takich umiejętności i takiej wiedzy, która z kolei pozwala im na swobodne poruszanie się w życiu codziennym. To są zarówno te umiejętności liderskie, które bardzo często później wykorzystywane, nawet już w życiu zawodowym, owocują bardzo mocno. Często właśnie młodzież, mając możliwość bycia w grupie i przewodzenia tej grupie, nabierania różnych takich właśnie umiejętności, potrafi sobie bardzo fajnie radzić. To są osoby przede wszystkim kreatywne później, umiejące wymyślać, umiejące sobie poradzić, tak jak to ktoś powiedział kiedyś, że harcerz poradzi sobie w każdych warunkach, więc to radzenie sobie też w życiu codziennym bardzo owocuje.
A oprócz tego, z tego co sama pamiętam, to jest po prostu świetna zabawa, która też jest niezbędna w takim codziennym wychowaniu dzieci i młodzieży.
Myślę, że tak. Myślę, że to jest radość, to jest uśmiech, to jest przebywanie w grupie, którą się zna, którą się lubi. I to jest zabawa, tak jak pani powiedziała. Harcerstwo przede wszystkim opiera się na zabawie, ale też na nauce poprzez zabawę i przede wszystkim na stawianiu wyzwań. Czyli staramy się, żeby te dzieci osiągały coraz więcej, na miarę swoich możliwości oczywiście, ale żeby ta poprzeczka co chwileczkę była wyższa.
Pobudzanie ambicji, troszkę rywalizacji.
W każdej dziedzinie życia każdy może znaleźć miejsce dla siebie, bo może się wykazać i artystycznie, i sportowo, i z wiedzy takiej ogólnej, ale staramy się, żeby zawsze ta poprzeczka szła w górę.
Bardzo dziękuję za tę rozmowę. My Państwa zachęcamy do wspierania harcerstwa, bo z tego, co widać do tej pory, przynosi to same korzyści. Naszym gościem była pani Dorota Turzańska, komendant Hufca Ziemi Wałbrzyskiej. Bardzo dziękuję. Czuwaj, druhno komendant.
Dziękuję Państwu. Czuwaj.
Nasze serwisy informacyjne i program Gość Dnia również w internecie www.tvwalbrzych.pl. Więcej informacji znajdziesz też na portalu walbrzych24.com.